Yo, z tej strony Radek, a w tym filmiku pokażę Wam, jak zrobić takiego luźnego middle parcika. Podbiję jasność, żebyś coś widział. Mamy tutaj sporo eleganckiej teksturki, mamy też ładną objętość i tego middle parta możemy swobodnie przeczesać bez sklejenia, także możesz go przeczesywać ręką, dłonią, nogą, stary, czymkolwiek będziesz potrzebował. Układanie klasycznie zaczynamy od mokrych włosów. Chyba że robisz restylizację na drugi dzień, co też jest w porządku opcją, wtedy po prostu zmocz włosy. Restylizacja to w sumie ciekawy temat, odsyłam do takiego materiału, ale możliwe, że wkrótce nagram kolejny. Włosy będziemy układali na soli morskiej Sisany, a także Syoss Texture Clay. Nie no, byku, świruję pawiana, nie po to wrzucałem własnych zawodników na rynek, żeby teraz na produktach z Rossmanna cisnąć. Zaczynamy od Nekromanty. Jest to tonik z solą morską. Możesz się zastanawiać, czym się różni sól morska od toniku z solą morską i dlaczego tonik może być lepszy. Otóż, jak masz zwykłą sól morską, no to wiadomo, ona dodaje ci tekstury, unosi twoje włosy u nasady i lekko utrwala. Natomiast tonik z solą morską idzie krok dalej, powiedziałbym, ponieważ daje ci te same efekty co sól morska, ale bez takiego chamskiego sklejenia. Dodatkowo na przykład w moim toniku jest też glinka kaolin, po to, żeby dodać większe utrwalenie i jeszcze bardziej podbić tę teksturę. I nie uwierzysz, jest też węgiel drzewny, żeby jeszcze bardziej podbić teksturkę. Naprawdę tworząc Necro zależało mi na tym, żeby jak najwyższa tekstura była. Także wrzucasz sobie tego zawodnika na mokre włosy przed suszeniem. Trzeba go dokładnie rozprowadzić po włosach. Dorzucę sobie jeszcze małego dziaba, co mam sobie żałować. Okej, w planach jest luźny middle part. Będziemy do tego potrzebowali szczotki. Ja mam went brusha. I plan jest taki, że będę suszył wszystko ku górze po to, żeby nadać objętość, ale to, co tutaj zastosuję w tym układaniu, to też machanie ręką po to, żeby nadać tutaj trochę więcej tekstury. Czyli technika, którą dzisiaj Ci prezentuję, polega na tym, że najpierw wszystko unosimy ku górze, a później będziemy tak machać ręką i suszarką jednocześnie dookoła. To stworzy taką niepowtarzalną teksturę we włosach, jakby wiatr ją stworzył. Wiesz, to jest nie do podrobienia. Na szczotce, wiesz, odkręcisz sobie te włosy i wiesz, jak będą wyglądały, ale kiedy tworzysz taką teksturę, to jest coś innego. Czasem dostaję wiadomości, że ktoś układa middle parta w taki sam sposób jak ja, ale nie ma takiej objętości. Tutaj jedna bardzo ważna rzecz. Jak suszysz włosy ku górze, żeby nadać im objętość, to jest bardzo ważny moment ogólnie. To musisz kilkukrotnie jedno pasmo przeczesać i wysuszyć ku górze. Czyli nie robisz tego raz czy dwa razy, tylko kilka razy. Ja na przykład teraz mam jeszcze cały czas mokre włosy i ta objętość jest słaba. Na mokrych włosach nie zobaczysz zbyt dużej objętości, ponieważ są zbyt ciężkie przez tę wodę. Ogólnie, jeżeli za bardzo Ci spada objętość w ciągu dnia we włosach, to powinieneś właśnie podczas suszenia jeszcze wyżej ją wyciągać. Jeszcze, jeszcze bardziej, nie? Wiem, że to jest logiczne, ale no tak powinniśmy robić. Mogłeś tutaj zauważyć, że kosmyki mi latają wokół twarzy i to jest zamierzony efekt. Podczas tego suszenia nie skupiam się za bardzo na tych kosmykach. Cały przód będę suszył ku górze, ale zależy mi na tym, żeby i z jednej, i z drugiej strony mieć kilka takich kosmyków, co będą opadały. One będą później ważne.
Kiedy masz już wydobytą objętość, czyli widzisz, jest tutaj to uniesienie, to ja teraz zaczynam się skupiać na tych kosmykach właśnie z przodu, czyli na nich. Teraz wjeżdża ta taktyka, o której Ci mówiłem. Ja będę teraz tak suszył dookoła, macham przy tym ręką, nie wiem, czy to jest ważne, żeby nią machać. I w ten sposób będę nadawał teksturę po bokach. Jednocześnie tak staram się unosić włosy ku górze, trochę tak nimi macham, próbuję nadać cały czas tekstury. Ja mam proste włosy, no i wiesz, muszę stosować tyle rzeczy, ile tylko można. Ok, i tak się prezentują włosy teraz po wysuszeniu na samym prestylerze. Podbiję trochę jasność, tu będzie coś widać. A więc tak, to jeszcze nie jest finalna fryzura, ale jest takie bardzo delikatne utrwalenie. Widzisz, jak te włosy wracają elegancko. Jeżeli chciałbyś mocniejsze, to podczas suszenia po prostu dołóż więcej produktu. I mamy tutaj właśnie takie kosmyki, które wypadają. No i to jest właśnie dzięki temu, że te kosmyki stricte nie brały udziału w tym suszeniu na szczotce ku górze, tylko właśnie w tym takim, wiesz, tym, nie? Także one nie są tak zgrane jak reszta fryzury, co jest właśnie tym czymś, do czego dążyłem. I teraz przychodzi na to, żeby prosto z podziemi wyciągnąć Undergrounda. Jest to kawał porządnej glinki, która została stworzona pod teksturę. Tworząc Undergrounda, ale w sumie przy tworzeniu Necro też, zależało mi na tym, żeby produkty były bardzo proste w obsłudze. Być może jeszcze nie masz doświadczenia w tym pomadowym świecie i nie wiesz, czym się różni glinka od pomady do włosów. I dopiero stawiasz pierwsze kroki i właśnie z myślą o takich osobach zostały stworzone te produkty, ponieważ często na rynku są dobre produkty, które mają twardą konsystencję i sklejają bardzo włosy, ale finalnie dają w porządku efekt i celem tych produktów było danie zarówno w porządku efektu, jak i bardzo prostego użycia. Także glinkę wybrałem banalnie łatwo ze słoika, teraz ona się bardzo łatwo rozprowadza po naszych dłoniach. I nie uwierzysz, po włosach też się łatwo rozprowadzi. Jak tego użyć teraz? To jest glinka pod teksturę i możemy ją chaotycznie wprowadzić we włosy, ale to, co ja lubię z nią robić, to tak wprowadzać, jednocześnie tak czochrając włosy, dosyć chaotycznie to wprowadzam, zarówno od boków, jak i tutaj z tyłu też, żeby z tyłu też była teksturka. Dorzucę sobie jeszcze małego dziaba. On ogólnie ma bardzo lekkie utrwalenie, także trudno przesadzić z tą glinką. Także dokładamy tak, żeby była tekstura. U mnie takie wprowadzenie całkiem sensownie działa. Jak się pewnie domyślasz, to to nie jest finalny efekt, do którego dążymy. Teraz tak samo jak wcześniej wysuszę włosy do góry, żeby nadać im objętości, ale też właśnie pomacham tak suszarką. To naprawdę robi robotę. Ok, tak wyglądają włosy zaraz po zakończeniu suszenia i teraz wiesz, tak nadamy im taki kształt ładny. W sumie to chyba sam się nadał całkiem ładny kształt, jak tak patrzę. Bardzo ładna teksturka jest tutaj z boku, mam nadzieję, że to widać. Często nie widać tego na nagraniach.
Podbijanie tego na maksa nie ma sensu. No ale wiesz, ładnie to widać. Przepraszam za to światło, wiem, że teraz bardzo świeci. Mam nadzieję, że mi wybaczysz, byku. Takie problemy to nie problemy chyba, nie? No i wiesz, i teraz mamy fryzurę, która jak się tutaj schylimy, to ona nie leci nam na czoło. Jest tak delikatnie utrwalona, na tyle dobrze, żeby właśnie nie spadała nam i nie musimy tego przeczesywać cały czas, a jednocześnie nie ma tej sklejenia i ja to mogę swobodnie przeczesać. Taki złoty środek, powiedziałbym. I wiesz, nie potrzebujemy tutaj pudru, żeby podbić objętość, bo objętość jest w porządku. Nie potrzeba lakieru, żeby to utrzymać, bo to utrwalenie jest już miłe. Produkty Chase Out są od Wielkiego Czwartku, czyli od 28 marca na rynku i do tej pory kupiło je już paręset osób. I kurczę, stary, dostaję taki pozytywny feedback. Przez rok pracowałem nad tymi produktami. Znowu jest za ciemno. Przez rok pracowałem nad tymi produktami i teraz w końcu jak wjechały na rynek, zderzam się, wiesz, z opiniami innych osób. I okazało się, że opinie są naprawdę, naprawdę świetne. Plan jest taki, żeby najpierw designem zachęcić osoby do kupna, a później żeby zostały ze mną ze względu na jakość. Naprawdę, ta teksturka z boku to jest prima sort. Tak się coś złożyło, że drugi raz nagrywam ten poradnik, bo za pierwszym razem miałem takiego chamskiego pryszcza i mi przeszkadzał, ale możesz zobaczyć, jak ten efekt wyszedł jeszcze przy poprzednim używaniu, nie? To tam jest jeszcze więcej tej teksturki. Całkiem możliwe, że jest to mój ostatni <laughs> albo jeden z ostatnich poradników do middle parta. Później wjeżdżam testować fringe'a. Ogólnie ja o tym testowaniu fringe'a mówię już od dawna, ale chodzi o to, że ja obiecałem sobie, że dopiero jak produkty wyjdą na rynek, to będę mógł zmienić fryzurę. Taka, wiesz, pseudonagroda, nie? A ja myślałem, że produkty wyjdą na rynek w zeszłe wakacje, więc cały czas myślałem, że już zaraz wyjdzie ten fringe, że zaraz będzie, a tutaj schodziło i schodziło. Także jak coś, polecam rzucić tę technikę na testy, to tak suszarą jeździsz dookoła i tak wiesz, chodzi też o to, żeby podnosić te włosy przy tym. Żeby to powietrze tak, wiesz, przechodziło przez te włosy tak dookoła, wszędzie, nie? Żeby dużo się działo. Ale ogólnie do middle parta jest bardzo dużo poradników, nawet u mnie na kanale, także możesz sobie sprawdzić, możesz też potestować coś innego, bo nie wiadomo, która technika najbardziej ci siądzie. To by było na tyle w tym odcinku. Powodzenia w układaniu włosów. Narciarz.